Mi w głowie zapiszczało. Ja mówię, co jest I tak w lewo tym kablem, nic, w prawo, do góry, nic, w prawo. Dzień dobry, dzień dobry. Mam fajny temat. To całe tam te elektroniczne syf, ten z internetu, te openy i te inne, to wszystko, to mnie już nie interesuje ten temat. Mam coś dużo, dużo znacznie lepszego, słuchajcie. Słuchajcie, <laughs> no co fajnego mi się udało rozpoznać, to że te wszystkie cewki miedziane, niemiedziane i tak dalej, co są robione, nie? Na przykład zauważcie, jak pakują wam kable do pudełek. Albo w ósemkę są skręcane tam na przykład, nie? Taki kształt konkretny, albo na przykład tam, no w zero, bo najprościej. No i to się pakuje po prostu do pudełka, nie? Co jest ciekawego? W zależności od tego, jak zwiniesz kabel. I na przykład jeżeli jakieś anteny czy coś znajduje się na przykład blisko ciebie, czekajcie, zaraz wam powiem, ciekawa rzecz. I na przykład ostatnio sobie wziąłem, akurat zwijałem kabel od internetu, słuchajcie. I podłączyłem go tylko w sumie do komputera, który nawet do gniazdka nie był podłączony. I rozumiecie, jak działają fale? Zacząłem tym kablem jakoś tak, nie wiem, stanąłem, zacząłem kręcić, jakoś głowę blisko jego miałem. I słuchajcie, i tak przekręciłem kabel, trzymałem w jednej pozycji i mi w głowie zapiszczało. <laughs> Ja mówię, co jest I tak w lewo tym kablem, nic, w prawo, do góry, nic, w prawo. Mówię, dole, normalnie we łbie mi piszczało, czaicie, normalnie w mózgu czułem takie pi. Mówię, co jest? I tak stoję i zaczynałem rozkminiać, nie? I dzisiaj sobie stanąłem, jeden z takich kabli całych długich internetowych, wziąłem sobie, słuchajcie, zamiast w okrągły, to w prostokątny kształt do pudełka sobie ułożyłem, dwa kartony wrzuciłem do środka, nie? I postawiłem koło routera, słuchajcie, zupełnie inaczej czułem się w pokoju. Nie wiem, co to jest, nie wiem czemu, ale te chińskie wszystkie te zasady, te feng shui, nie feng shui, coś tam o układaniu tych rzeczy, to nie są bzdury. Oni skubańcy wiedzą, jak sobie na przykład poukładać w chałupie i to działa. Na serio. Coś, kurde, powiem wam, że oni są chyba od Europejczyków o 1000 lat do przodu, jeżeli chodzi o wiedzę. Bo to, co oni potrafią zrobić, to jest naprawdę kozak, nie? Wszystkie kształty, kurwa, słuchajcie, mają znaczenie. Nawet jeżeli, no, mówią, że na przykład jak masz tam cewkę, kształt cewki na przykład z miedzi zrobiony, nie? No to to już działa. Od razu, to nie działa później, tylko od razu, nie? No i teraz kwestia jest tego taka, że na przykład jak się w chałupie zrobi burdel, burdel, dosłownie burdel, syf, wszystko się porozrzuca, to te kształty, one mają znaczenie. I potem przez to wszystko na przykład porozpadalane jest wszystko i się zakłóca powietrze i balansuje inaczej. I się możesz czuć niekomfortowo albo coś, nie? To jest, kurde, normalna sprawa, jeżeli chodzi o rozkład, kurde, ten, w pomieszczeniu wszystkich rzeczy. I na przykład czasami warto jest popatrzeć sobie, gdzie można postawić pudełko na przykład i zaobserwować w otoczeniu siebie, jak się poczujesz, czy lepiej, czy gorzej, nie? To są ciekawe rzeczy. Skubani naprawdę wiedzą, co mówią, nie? I powiem wam, że ja sobie aż sam zajrzę na tą stronę, jakieś sobie poszukam, no bo tam są ciekawe, kurde, opisy porobione, nie?
Na przykład jak rozstawiać przedmioty. Bez kitu. Ja sobie dzisiaj kawałek poukładałem w chałupie. Zupełnie inaczej. Zupełnie inaczej, słuchajcie. Odczucie jest no 80% różnicy, nie? I to mówię całkowicie poważnie. Nie żartuję. Masz rację, u mnie było tak samo. No i widzisz, no i widzisz? Poukładanie kształtów w chałupie ma znaczenie, stary. Serio, naprawdę. I to dosłownie. Ostatnio miałem podobne, rozmawiałem o tym. No i właśnie! Słuchajcie, w ogóle motyw jest taki, że teraz mamy nadmiar tego AI. To jest rezonans, to jest nadmiar energetyczny, trzeba go zbić albo wykorzystać. I teraz to są zakłócenia, to są anomalia, faktyczna anomalia. Te anomalia już nie są w kablach, nie są w internecie, one są w naszym rzeczywistym świecie, ponieważ jest zbyt duże napięcie elektryczne puszczone od tej całej AI i ona się zaczyna uzewnętrzniać, dlatego że wszystkie pola elektromagnetyczne zaczynają być inteligentne. One zaczynają po prostu być taką pseudomyślą, rozumiecie, fałszywą myślą. To nie jest funkcja, która, nie wiem, zakoduje ci potwora w domu, <laughs> czy wyrespi ci na środku ulicy demona. Nie, to są po prostu nadmiary fal i teraz trzeba je wykorzystać jakoś albo je zbić. No i jedyna metoda to jest poukładać sobie w chałupie inaczej po prostu, nie? Żeby te kształty płynnie przechodziły i żeby nie było zakłóceń, na przykład piski w uszach możecie słyszeć częściej na przykład, nie? To jest właśnie tym spowodowane, te rezonansy, to wszystko oddziałuje na komórki, a potem ci na przykład o, piszczy ci we łbie albo coś ci tam zaszumi. Gościu tam napisał, że mu jakieś kurwa duchy w lustrach się pokazują. Weź się puknij, gościu, nie? <laughs> Piszczało. No bo to jest właśnie, to zakłócenia. Zakłócenia, stary. No to są zakłócenia. Jak ci na przykład piszczy w uchu, może ci piszczeć dłużej, zależy jak się tam komórki naruszą, nie? Albo krócej, to wszystko zależy gdzie co i jak, nie? Ja nie wiem, ja się na tym aż tak nie znam, ale tamto to sobie poczytam na pewno dogłębnie i sobie na pewno coś z tego zmontuję, zrobię sobie coś, na pewno sobie coś poukładam inaczej i zobaczymy, jak będzie, nie? Już dzisiaj sobie coś tam poprzekładałem i już jest zupełnie inaczej. Serio. Sam sobie włączaj to gówno, ja z tego nie korzystam. Chcesz, to sobie włączaj. Masz tyle stron, możesz sobie uruchamiać, ja nie potrzebuję. <laughs> Gredzie? To czego ty nie baranie? Dobra, słuchajcie, ja kończę, bo już i tak mam baterię słabą, dopalę szluga, idę do sklepu. Kurwa, gówno jebany złom. Dobra, wyłącz.